Work it harder, make it better, do it faster, makes us stronger more than ever. Hour after hour, work is never over. Work it harder, make it better, do it faster, makes us stronger more than ever. Hour after hour, work is never over.
Siemano, dzisiaj coś, co powinno być już dawno, dawno temu wysłane na YouTube'a, ale po prostu miałem niezłą obsuwę. No jak widzicie, tombola z dwa tysiące dwunastego roku, cały mój drop, ale nie będę gadał o tomboli. Tombolę sobie będziecie mogli pooglądać, zobaczycie, jaki wyszedł drop, a ja mam do was kilka takich ciekawostek. Postanowiłem, że na sześć tysięcy widzów, czyli według Google Analytics, będzie to gdzieś w, za czternaście dni. Czyli jeśli dzisiaj mamy... Który dzisiaj mamy? A, no to czyli koło pierwszego maja to powinno być, tak. No dobra, dwudziestego ósmego, pierwszego maja. Chciałbym zrobić pierwszy odcinek pytanie-odpowiedź, czyli Q and A. Hej, dobra. Angielskim się nie będę przejmował, prawda? Pytanie, odpowiedź. Prosta zasada, prosta w ogóle, wiecie, retoryka. Na jakich zasadach by to polegało? Prawdopodobnie na blogu stworzę dzisiaj wieczorem jeszcze, e, coś, co będzie... Coś, gdzie będziecie mogli zadawać pytania. Oczywiście te pytania możecie też przesyłać na YouTube w wiadomościach, chociaż tego bym wolał, żeby nie było za dużo, bo YouTube jak ma za dużo wiadomości, potrafi nieźle się zwiesić i nie nalicza następnych tak naprawdę, co mnie nieraz martwi, bo jak dostaję kilka wiadomości, to na część, nie wiem, jakoś zauważę, że one są jako nowe, a część po prostu wyemigruje od razu jako stare. No, taka jakaś dziwna bolączka YouTube'a. Dlatego też na blogu zrobię temat, pamiętajcie, podpisujcie się tam, żebyście wiedzieli, że to dla was jest odpowiedź. No i to jest bardzo prosta retoryka. Okej. Kolejną rzeczą, jaką chciałbym zrobić, to wiecie, teraz przyszła wreszcie ta kochana wiosna i tak sobie pomyślałem, że może pokazałbym wam ciekawe miejsca tutaj, jakieś takie coś w stylu blogów, wideoblogów. Niekoniecznie ja bym był na nich, tylko że mam jeden niezbyt rozwiązany problem. Szukam jakiejś kamery, którą na przykład mógłbym przymocować do roweru i wiecie, żebym nie musiał jej praktycznie trzymać, albo nie wiem, jakoś przymocowana na rzep, czy cokolwiek, czyli ona musi być po pierwsze mała, musi mieć dobre parametry, czyli wiecie, ładowanie tak minimum To znaczy, żeby jak najdłużej wytrzymała ta bateria. Albo miała jakieś zmienniki. No i tak z ośmiogigowa karta pamięci, żeby mogła wejść do takiej kamery. Ja powiem, na takim sprzęcie się nie za bardzo znam, bo jak szukam, to widziałem, ale to ceny są tak astronomiczne, że chyba raczej nie kupię specjalnie dla wideobloga kamery za pięć tysięcy, bo wiecie, to trochę mało opłacalne. Ale coś takiego nie za dużego, żeby było, wiecie, no wiem, wymagania spore, ale może coś znacie, jakąś fajną możecie polecić. No bo jak szukałem w tych takich gadżetach, to oj, ciężko. A jak nie, to wezmę taką, wiecie, zwykłą albo aparatem. <laughs> Też może być tak, no, tak bywa. Ale też na pewno będę chciał wam pokazać, że telefonem komórkowym można zrobić naprawdę dobre zdjęcia. I nauczę was, co tam w ogóle trzeba poustawiać, żeby te zdjęcia wychodziły jak najlepsze. Bo wiecie, no, niektórzy mają lustrzankę i uważają się za profesjonalistów, a jak widziałem ostatnio, znajomy właśnie też, on, on twierdzi, że on jest profesjonalista, bo ma lustrzankę. No. Sorry. <laughs> Ale to mnie tak śmieszy, że jak zobaczyłem, jakie zdjęcia robi, to po prostu pękłem. Wszystko na automacie, wszyściutko. A jak zrobić na przykład jakieś tam zdjęcia, wiecie, inne, to on po prostu jest jak kaleka taka. No, mogę się tylko z niego śmiać. Ale tak bywa. Bywają tacy i ludzie, tak? Okej, kolejna rzecz to jest chyba coś na temat Metina. Nie wiem, zacząłem wbijać trochę dziewięćdziesiąty dziewiąty poziom, to się pochwalę. Stwierdziłem, że godzina dziennie to jest optymalny coś dla mnie, więc prawdopodobnie za jakieś up, up, mm, kilka dni będzie dziewięć dziewięć up. Chociaż ja nie wiem, bo wiecie, to jest takie, ja wbijam bez żadnego I S-a czy coś w tym stylu. Wziąłem tylko te pedeki z tych nowych map, poszedłem, godzinka dziennie, dziękuję, wylogowałem się, dziękuję. No i taka to jest zasada, prawda? Dobrze, może ten dziewięćdziesiąty dziewiąty wbije, ale kiedy nie jestem do końca przekonany, więc wiecie, to jest kwestia sporna. Kolejne filmy z bugów myślę, że będą już prawdopodobnie w następnym tygodniu, bo już mam pięćdziesiąt. Ale to są wszystkie bugi takie, wiecie, systemowe, czyli jakieś tam znaczki, jakieś tam error, error, error logi i tak dalej. No tak, czasem się trzeba jakoś wysłowić inaczej, ale no O, tu fajny drop, kurczę. <laughs> No nic. Słuchajcie, dalej jest, y, co jeszcze z tych filmów. Chcę zrobić tą lodo... nie, jak to się nazywa? Mroczny Naród do końca. Tam zostały mi chyba jeszcze ta z... Raz, dwa, cztery misje. Ciężko mi jest strasznie robić, bo no po prostu nie mogę nadrobić tego. Ostatnią godzinę siedziałem na w piekle i próbowałem dropić te wulkaniczne ziemie. To powiem wam, że nic mi nie poleciało. Dokładnie nic. Zero. Kolejna z serii to jest S dwadzieścia sześć. Ja tam postaram się, jak będzie, wiecie, trochę pochmurno i tak dalej, to usiądę do tego i coś zrobię i powiem wam na temat, kilka rzeczy na temat M dwa. Kolejna rzecz to jest seria z wojownikami. Tam też na razie tylko muszę szukać O S, bo myślicie, że ktoś ma O S wir miecza czy duchowe, to to jest po prostu nie do znalezienia. Jasne, duchowy cios to mają wszyscy, kurczę, no jak wiecie, się napisało kupię O S duchowe, to od razu za dwieście ka chcieli mi sprzedać, a ja mówię duchowe uderzenie, a nie cios. No i tak wychodziło, wiecie. Kolejna z serii to jest Prify, czyli granie na golasa. E, tam prowadzę to dalej. Ale kiedy następny odcinek będzie? Ja tego wam nie mogę obiecać, bo jak widzicie, tego jest bardzo dużo. A teraz moje siedzenie przed komputerem wiąże się do nagrania starego filmu, to znaczy zmontowania tego wszystkiego w jedną całość i wrzucenia na YouTube. YouTube. No i godzina expa dziennie. To takie trzy rzeczy, co sobie ustawiłem przed komputerem, reszta mnie nie obchodzi. No i jeszcze chciałbym właśnie tego niby vloga, ale wiecie, nie za bardzo wiem, jak to się może przyjąć. Dlatego też pytam was wcześniej. No i to pytanie i odpowiedź, ale to to będzie zrobione, tak jak powiedziałem, na te sześć tysięcy widzów, jak będzie, to będzie pierwszy odcinek. Zobaczymy, jak to wyjdzie i co dalej, to będzie też, wiecie, takie, takie testowe pytanie i odpowiedź. Ale do tego to jeszcze wam dam e, informacje w opisie, więc tam będziecie mogli wszystko odszukać. Hmm, co jeszcze mogę powiedzieć? Mm. No wiecie co? Skończyły mi się tematy, a dopiero jest ósma minuta i trzydzieści trzy sekundy. Hmm. A, właśnie, wczoraj w ogóle widziałem tam w tym komentarz był pod filmikiem, w którym ulepszałem tego epika, czy coś kiedykolwiek ulepszyłem. E, wiecie co? Ja się musiałem chwilę zastanowić, co ja ulepszyłem w ogóle w tej grze. I tak mi wyszło, że za dużo rzeczy to ja nie ulepszyłem. Na przykład udało mi się ulepszyć coś takiego jak Perłowy naszyjnik na dziewięć, kozaki na dziewięć, lwią tarczę na dziewięć, yy, stalkę na dziewięć, jedną. Co jeszcze? Ano brzega, egzorcystę, mm, z Ebo dwie sztuki, yy, naszyjnik z łez i ja bym się, myślę, żeby was nie okłamać, no to wyszło mi z dziewięć rzeczy na plus dziewięć przez całą karierę. Trochę, trochę hardcore, co? A powiem wam, że... A, jeszcze ten, rogowy plus dziewięć. Nie, może coś, coś by się więcej znalazło, ale tak wiecie, policzyłem te, co sobie zostawiłem i mam zbonowane. Ale tak, to, to... Pff, nul po prostu, no. Szczęścia do ulepszeń nie mam. No ja wiem, że widzę niektórzy jak ulepszają, to mi po prostu szczęka opada. piętnaście minut widzę ulepszanie w D T i tam jest, wiecie, yy, łącznie może z dziewięćdziesiąt itemów ulepszonych na plus dziewięć, tak? Na trzysta prób. A moje próby to jest, wiecie, dwieście bodzi i ten plus zero. Albo plus pięć. No też tak bywa niestety, tak? Okej, co jeszcze tutaj z tych wszystkich widzicie ulepszeń z tomboli? Najładniej dropią poty. Poty się przydadzą, ja je wszystkie wezmę sobie na S dwadzieścia sześć, ale jak będę potrzebował, bo na razie tam mam dostateczną ilość potów, więc jest ok. Szkoda, że czerwone mi nie dropło żadne to, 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 to. Tego autopota, bo też bym sobie na S dwadzieścia sześć wziął. Okej, mm, kolejny temat. Nie wiem, no może was zaproszę jeszcze na Facebooka, na bloga, bo tam na blogu też są wszystkie informacje takie na temat poradników, jakieś tam informacje pod tytułem. Też grafika trzy D wczoraj, wczoraj, wczoraj dodałem. Zrobiłem sobie hełm i po prostu stwierdziłem, że a co tam dodam sobie, kilka S S-ów zrobiłem. Bo uczyłem się jednej rzeczy, ale to dopiero po tym jak yy, skończyłem właśnie całe modelowanie. Potem sobie tylko usunąłem światła i zobaczyłem, czy będę potrafił go zgnieść. No i wyszło tak trochę lipnie. No, tak bywa. Muszę się nauczyć takiego czegoś, jak wiecie, zgniatanie i te inne rzeczy tam w tym, tym. Jak się nauczę, to wam pokażę. Mm, Okej. Kolejną rzeczą może być to, że w Metinie zauważyliście, że G F ma jakieś dziwne odjazdy. No, ten atak D D O, do, D D O S, tak? To niby się tłumaczą, że to nie tylko ich zaatakowali, tylko większych graczy też i tak dalej, i tak dalej.
A ja jak czytałem, to nie widziałem ani ataku na żadnego większego gracza. I myślę, że po prostu to jakiś, wiecie, priwowy majstersztyk był, chcieli się pozbyć P L-a i, i P L pozbył się ich. No nic, priwy. Priwy to jest w ogóle inna sprawa. Myślę, że kiedyś się G W nimi zajmie i to będzie bardzo bolesne dla dużej ilości osób. Też wiecie, co zauważyłem? Że bardzo często z privów piszą do mnie o reklamę. Ale tak zauważyłem, że nie warto. A jak warto, to zazwyczaj priv mi się nie podoba. No tak bywa. Mm, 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 mm. Co jeszcze mogę powiedzieć? Bo wiecie co, tak sobie trochę tym filmem utrudniłem życie, bo nie za bardzo wiem, o czym gadać. Nie przygotowałem się zbytnio, tylko powiedziałem te najważniejsze rzeczy, ale to trwało do ósmej minuty, tak? Więc pewnie myślę, że po ósmej minucie to połowa osób już sobie poszła w siną dal. A jak nie, to po prostu wyciszyła film i stwierdziła, że przywinie sobie do ostatniej minuty, żeby zobaczyć, czy jest podsumowanie, a tu się okazało, że podsumowania jak zawsze brak. No wiecie, to, to jest takie trochę zmuszenie was do tego, żebyście oglądali film, bo myślę, że nieraz czasem uda mi się coś ciekawego powiedzieć, a jak nie, no to po prostu zawsze widać w statystykach, czy film się podobał, czy nie. Więc jeszcze mogę raz powiedzieć, co myślicie w ogóle o tym pomyśle na temat pytanie, odpowiedź, tym vlogu takim, wiecie, z kamerką. No i po prostu o reszcie, czyli tych filmach, które powiedziałem, czy jesteście w ogóle usatysfakcjonowani, że coś się dzieje, że ten mój kanał jakoś próbuje rozwijać w sposób może trochę dziwny. A, no i jeszcze wiem, co muszę powiedzieć. Co z filmami sobotnimi, czyli grafika z trzy D. Ja myślę, że zostanę przy tej systematyczności, czyli raz w tygodniu w sobotę o godzinie jedenastej. Bo to chyba wychodzi jakoś najlepiej tak naprawdę. Tylko nie za bardzo wiem, co w tym tygodniu mogę zrobić, bo mam trochę dylemat nad tym, czy zrobić na przykład, nie wiem, miecz, sztylety i jakiś łuk, czy zrobić tylko jedną broń. Oczywiście postaram się, żeby dodany był materiał. No tylko teraz będę musiał wziąć aparat i postrzelać jakieś fotki jakimś materiałem typu stal i tak dalej, żeby to się ładnie świeciło i było, wiecie, ok, a nie ściągnąć z internetu, bo z internet, w internecie to jest taki chłam, że po prostu auć.
Okej, co jeszcze mogę powiedzieć? E, kodowanie. Ja się na tym kompletnie nie znam. Naprawdę, ja jakbym miał zrobić, wstawić taką daną mapę czy item do gry, to bym chyba się musiał naprawdę nieźle naharować i bym się bardziej tym zmęczył niż robieniem na przykład, nie wiem, całej mapy postaci i potworów. Uwierzcie, ja nie znoszę czegoś takiego, że trzeba coś tam, jakieś kodowania zrobić, bo to jest dla mnie syf totalny. Jeśli ktoś to lubi, to po prostu to robi. Okej, ja się z wami żegnam, zapraszam do subskrybowania kanału. Pamiętaj, na tym kanale będzie